Jak często Polacy zgłaszają bóle głowy? Czy mamy jakieś statystyki na ten temat?
Bóle głowy są jedną z najczęstszych przypadłości, które dotykają Polaków, natomiast na pewno sama migrena jest najczęstszą chorobą neurologiczną i dotyka około czternastu procent populacji generalnej. Uważa się, że mniej więcej około trzy i pół miliona ludzi w Polsce cierpią na migrenę, chociaż ona jest różna bardzo. Jedni mają rzadko napady, inni mają często napady. Ci, którzy mają najczęściej napady migreny, to osoby z migreną przewlekłą, między jeden a dwa procent populacji generalnej, czyli między trzysta a siedemset tysięcy ludzi.
Jak rozpoznać, że to migrena, a nie na przykład y, odwodnienie czy za wysokie ciśnienie?
No, ból migrenowy bardzo trudno jest pomylić z jakimkolwiek innym, bo on jest bardzo charakterystyczny. Przede wszystkim jest silnym bólem, bardzo silnym, takim, który często jest klasyfikowany jako poza skalą, czyli w skali od jeden do dziesięć, piętnaście albo i więcej. Jest to ból tętniący, pulsujący, często rozrywający głowę, bardzo często lokalizuje się gdzieś w okolicy czoła, w okolicy oka, z wrażeniem wypychania gałki ocznej na zewnątrz. I zawsze towarzyszą mu inne objawy, takie jak nudności albo wymioty, też nadwrażliwość na światło, na dźwięki, na dotyk i mm, właściwie brak możliwości podejmowania jakiejkolwiek aktywności fizycznej, bo każdy krok nasila te dolegliwości. I taki ból, który jest nie, niewłaściwie leczony lub w ogóle nieleczony, czyli nieprzerwany, może trwać do siedemdziesięciu dwóch godzin, czyli przez trzy dni możemy doświadczać takiego silnego napadu bólu głowy. Druga rzecz, która często towarzyszy samemu bólowi migrenowemu, to są objawy przepowiadające, tak zwana aura. Nie u wszystkich, ale u części pacjentów występują problemy z widzeniem, albo problemy z mówieniem, albo drętwienie którejś ręki, albo nogi, albo twarzy, albo języka. A jeszcze wcześniej mogą pojawiać się takie objawy, których nie widać, jak problemy z koncentracją, z nastrojem, ze snem, zmęczenie, ziewanie, trudności z doborem słów, z wypowiadaniem się. Natomiast po całym tym napadzie i tego bólu, i tych objawów bezbólowych też pacjenci doświadczają często problemów ze, z koncentracją, z pamięcią i są bardzo zmęczeni. Więc sumarycznie, jeśli ktoś ma cały taki napad migreny, pełne spektrum, to przez kilka dni nie funkcjonuje prawidłowo i tym różni się migrena od innego rodzaju bólu, tak? Czy to jest ból jakiś napięciowy, związany ze stresem, czy, prze, czy przemęczeniem, czy odwodnieniem, bo to najczęściej jest taki ból, um, który nie trwa długo, um, jest bólem raczej stałym, tępym, ćmiącym, często dotyczy całego, całej głowy, a nie tylko części.
Y, czy mamy wpływ, a jeśli tak, y, to co możemy zrobić, żeby zmniejszyć ryzyko tych bóli migrenowych?
Jeżeli wiemy, że jesteśmy migrenikiem i na pewno będziemy mieć napad migreny po spożyciu jakiegoś pokarmu, czy przy zmianie pogody, czy przy zmianie temperatury, czy przy polocie samolotem, no to czy, czy wreszcie po jakimś większym stresie, czy nieprzespanej nocy, czy niezjedzeniu śniadania, nie wypiciu wystarczającej ilości płynów, to jeżeli jesteśmy w stanie uniknąć takich e, sytuacji, czyli jesteśmy w stanie uniknąć naszych czynników prowokujących, one są specyficzne dla każdego człowieka, to powinniśmy faktycznie tego unikać, czyli nie umartwiać się, ale zwracać uwagę na to, co jemy, co robimy, jaki tryb życia prowadzimy. Natomiast jeżeli nie jesteśmy w stanie uniknąć tych czynników i wystąpi napad migreny, to tak szybko, jak to jest możliwe, musimy przyjąć lek przeciwbólowy, a najlepiej typowy dla migreny, tak zwany tryptan albo gepant, który jest w stanie uśmierzyć ból szybko, tak? Nie, nie pozwolić, żeby on się przeciągał na następny dzień i jeszcze na następny dzień.
Czy jeżeli zaczyna się napad migreny, jeszcze się nie rozkręciła, to czy takie leki mm, dostępne O T C, przeciwbólowe mogą pomóc?
Tak, i często się od nich zaczyna. Takie jest prawidłowe postępowanie, że zwłaszcza przy łagodnych em, bólach albo na początku terapii trzeba wykorzystać te tak zwane niesteroidowe leki przeciwbólowe, przeciwzapalne. One są dostępne w aptekach, y, aczkolwiek tu uczulam, ponieważ w aptekach są też dostępne mieszanki tych leków, zwłaszcza z kodeiną, y, która nie wiedzieć czemu jest często proponowana pacjentom z migreną, a nie znajduje się w żadnych rekomendacjach leczenia migreny. Nie powinniśmy tego leku używać zawierającego kodeinę, ponieważ bardzo szybko powoduje objawy uboczne i takie ry-, duże ryzyko wystąpienia bólów głowy z nadużywania, czyli polekowych bólów głowy. Więc, ale takie leki jak ibuprofen czy diklofenak, które można bez recepty kupić, to są leki, od których możemy zacząć, ale trzeba je wziąć tak szybko, jak to jest możliwe i z reguły ta dawka musi być podwójna w stosunku do tej, która jest sprzedawana bez recepty. Bo ta dawka musi być większa niż standardowa i tak szybko, jak to jest możliwe, żeby uśmierzyć ból migrenowy. Jeżeli natomiast te leki nie pomagają, to na pewno musimy zgłosić się do lekarza, który wypisze nam już leki na receptę, takie, które są typowe już dla napadu migreny. Nie leczymy nimi żadnego innego bólu, tylko migreny.
Część któryś z leków chyba mamy w programie lekowym, prawda? Jak wygląda wtedy dostęp?
Jeżeli mówimy o programie lekowym, to muszę powiedzieć o drugim, drugiej metodzie leczenia migreny, a mianowicie o leczeniu profilaktycznym, która jest jakby równoległą formą leczenia, bo nie dotyczy samego przerywania napadu, bo my ten napad zawsze musimy przerwać, niezależnie czy mamy do czynienia z częstymi czy rzadkimi, ale zawsze go musimy przerwać. Natomiast u pacjentów, którzy mają wskazania do tak zwanego leczenia profilaktycznego, czyli mają często napady migreny, stosujemy leki, które muszą działać codziennie przez jakiś czas, żeby oduczyć nasz mózg generowania takich napadów migrenowych. To nie jest dożywotnie leczenie, to jest leczenie najczęściej okołoroczne, ale musi działać odpowiedni lek w sposób stały, żeby mózg nie, nie, żeby nie dopuścić do generowania właśnie takich napadów przez nasze komórki nerwowe. I mamy takich leków sporo. Część z nich jest dostępna tylko w, w ramach leczenia komercyjnego, część jest możliwa w ramach programu lekowego. W programie lekowym mamy toksynę botulinową oraz przeciwciała monoklonalne.
Gdyby Pani przypomniała właśnie, jak botulinę stosujemy, botulinę, którą większość osób pewnie zna pod nazwą Botox.
To jest nazwa handlowa najczęściej, najczęściej używana jednej z rodzajów toksyny botulinowej i akuratnie tej jedynej, która jest zarejestrowana do leczenia migreny, ale tylko szczególnego typu, czyli migreny przewlekłej. Toksynę botulinową stosujemy tylko w przypadku migreny przewlekłej, czyli wtedy, kiedy ktoś ma więcej niż połowę dni w miesiącu z bólem głowy. Natomiast pozostałe leki, czyli przeciwciała monoklonalne, stosujemy u pacjentów, którzy mają zarówno tą migrenę epizodyczną, jak i tą, tych, którzy mają migrenę przewlekłą. A wracając do toksyny botulinowej, to jest znakomity lek w medycynie bólu. Migrena to tylko czubek góry lodowej, gdzie możemy wykorzystywać ten lek. I jest to lek, który nam blokuje uwalnianie neuroprzekaźników odpowiedzialnych za pojawienie się bólu i nie ma nic wspólnego z leczeniem tutaj zmarszczek czy leczeniem mięśni, żadnego napięcia tutaj nie likwidujemy, tylko po prostu zmniejszamy wydzielanie tych neuroprzekaźników. To jest usankcjonowane leczenie już od prawie piętnastu lat realizowane.
Którzy pacjenci wystarczy, żeby korzystali z pomocy P O Z u, a którzy powinni pomyśleć o wizycie u neurologa?
No, na pewno każdy, kto ma migrenę i ma ją zdiagnozowaną w ramach podstawowej opieki zdrowotnej i te napady są dobrze leczone i są one rzadkie, występują naprawdę rzadko i nie, nie stanowią żadnego programu, problemu dla pacjenta, to może pozostać pod opieką podstawowej opieki zdrowotnej, pod opieką lekarza rodzinnego. Ale jeżeli zauważamy, że te napady są trudne do opanowania, że nie radzimy sobie albo zwykłym lekiem przeciwbólowym, albo nawet tryptanem, który nam lekarz rodzinny wypisał, albo stają się częste, co oznacza, że nawet dwa razy w miesiącu to już jest absolutnie granica naszej tolerancji i wtedy właśnie powinniśmy się zgłosić do specjalisty neurologa, który nam no, raz, że potwierdzi, czy zweryfikuje tą diagnozę i wdroży przede wszystkim leczenie profilaktyczne.
O ile pamiętam, to te leki, które może wypisać na receptę lekarz P O Z, mają różne interakcje. Coraz więcej osób bierze na przykład antydepresanty i wtedy nie powinno się łączyć tych leków. Co się wtedy dzieje? Czy lekarz podejmuje decyzję, co będzie mniejszym złem, czy na przykład stosuje inną terapię?
Em, To jest bardzo indywidualne i to wszystko jest uzależnione od indywidualnych potrzeb pacjenta, tego, e, też jakie ma inne ws-, współistniejące schorzenia, chora-, chociaż faktycznie depresja jest jedną z najczęstszych, e, dodatkowych chorób i mamy tutaj duże ograniczenia, bo wiele z-, e, zarówno leków do leczenia doraźnego, jak i tych starszej generacji do leczenia profilaktycznego niestety nie mogą być stosowane u pacjentów, e, z depresją, nie mogą być bezpiecznie stosowane u pacjentów z depresją, niektóre nawet tą depresję nasilają. E, Więc tutaj raczej zawsze kierujemy się w kierunku tych, mm, nowoczesnych terapii, czyli toksyny botulinowej lub przeciwciał monoklonalnych, czy teraz no, nowych, e, też leków gepantów, ponieważ one nie mają właściwie żadnych interakcji z żadnymi lekami i są bezpieczne w różnych grupach pacjentów, zarówno z depresją, jak i też z innymi chorobami, na przykład sercowo-naczyniowymi.
A na ile wystarcza takie ostrzyknięcie botuliną?
E, Jeśli chodzi o toksynę botulinową, to podajemy ją w cyklach co trzy miesiące i, em, to leczenie oczywiście to jest proces, żeby w ogóle ocenić efekt kliniczny, to musimy podać przynajmniej trzykrotnie taki lek co trzy miesiące, żeby ocenić, czy ten lek jest efektywny u danego pacjenta, czy nie, a potem możemy kontynuować tą terapię właśnie w takich cyklach, najlepiej kwartalnych. I to jest lek, który już w tej chwili po tych długich latach obserwacji em, wiemy, że jest po pierwsze bezpieczny, ale też w sposób długotrwały może stabilizować pacjenta i utrzymywać go właśnie na tym poziomie praktycznie bez, em, migreny albo z bardzo rzadkimi napadami migreny. I wiemy, że jest to leczenie bezpieczne nawet przez kilka lat. Takie najdłuższe obserwacje cyklicznie dotyczą pacjentów leczonych przez pięć lat.